14 listopada obchodzimy Międzynarodowy Dzień Łamańców Językowych. To świetny moment, żeby docenić te krótkie, zabawne, czasem absurdalne treści jako materiał do ćwiczeń dykcji. Łamańce naszpikowane są różnymi trudnymi głoskami, naszpikowane są różnymi trudnymi połączeniami tych głosek i zmuszają nas nie tylko do precyzyjnego wymawiania poszczególnych głosek, ale też do tego, żeby szybko, sprawnie i nadal precyzyjnie przechodzić z jednego układu artykulacyjnego do drugiego. Dlatego są takie świetne. Jak można je wykorzystywać do ćwiczeń dykcji? Opowiem o tym, jak ja to robię. Najpierw wybieram sobie łamaniec, który będę ćwiczyła. Niech to będzie na przykład wyrewolwerowany rewolwerowiec na wyrewolwerowanej górze, rozrewolwerował się. W pierwszym podejściu staram się wypowiedzieć to zdanie bardzo powoli, bardzo mocno otwierając buzię, otwierając samogłoski i dbając o to też, żeby wargi dobrze pracowały. Mówię zatem wyrewolwerowany rewolwerowiec na wyrewolwerowanej górze, rozrewolwerował się. Kiedy już mi się to udało, to mogę trochę przyspieszyć. Wyrewolwerowany rewolwerowiec na wyrewolwerowanej górze rozrewolwerował się. Staje się, że powiedziałam to nawet bez specjalnych trudności. Co mi w tym pomogło? Pomogło mi w tym to, że nie napięłam brzuchwy, nie napięłam mięśnia okrężnego. Starałam się zachować rozluźnienie w tej okolicy, w tej okolicy starałam się zachować też rozluźnienie warg, oczywiście, nie spinać nadmiernie języka. Kiedy się bardzo staramy coś powiedzieć wyraźnie, to często bardzo tak napinamy i usta, i język, i żuchwę, a to działa odwrotnie. Wtedy jest nam znacznie trudniej powiedzieć jakieś trudne połączenie głosek, wypowiedzieć to trudne połączenie głosek tak, żebyśmy się nie pomylili. Kolejny etap wykorzystywania łamańców to przyspieszanie. Staram się teraz powiedzieć nieco szybciej. Wyrewolwerowany rewolwerowiec na wyrewolwerowanej górze rozrewolwerował się. Mogę spróbować jeszcze szybciej, ale nie wiem, czy mi się to uda. Wyrewolwerowany rewolwerowiec na wyrewolwerowanej górze rozrewolwerował się. Oczywiście, im szybciej, tym trudniej. Zachęcam jednak do tego, żebyście próbowali. Wymawiać łamańce w coraz szybszym tempie, właśnie po to, żeby ćwiczyć to szybkie przechodzenie z jednego układu artykulacyjnego do drugiego. Chciałabym też na koniec podkreślić, że dobra dykcja to taka dykcja, przy której podczas wystąpień, ważnych wypowiedzi, nie musimy się specjalnie starać, bo na co dzień już mówimy bardzo wyraźnie, ale to też taka dykcja, że jesteśmy w stanie dość płynnie, gładko i nadal wyraźnie. Mówić wtedy, gdy potrzebujemy mówić w szybkim tempie. Szybkie tempo zawsze pogarsza dykcję, jeżeli więc jesteśmy w stanie mówić dosyć szybko, ale wyraźnie, to znaczy, że z naszą dykcją jest całkiem nieźle. Udanych ćwiczeń życzę.